Witam, z tej strony Mariusz. Dzisiaj w tym nagraniu nie jestem sam, mam gościa, ale o naszym gościu powiem zaraz. Najpierw tytuł tego nagrania, Metamorfozy. Zapewne widzieliście już moją metamorfozę, moją zmianę, od niej wszystko się zaczęło. A dzisiaj chciałem porozmawiać o ostatniej, czy najbardziej aktualnej metamorfozie mojego podopiecznego Pawła Porucznika. I chciałem przeprowadzić z nim wywiad, w którym opowie, jak to wyglądało, nasza współpraca, co on w ogóle robił, bo ma świetne efekty i świetną metamorfozę.
No, jestem Paweł, jestem przedsiębiorcą, prowadzę własny startup. Jak wiadomo, w startupie jest sporo pracy, więc też nie zawsze jest czas, żeby ćwiczyć na przykład.
Skąd w ogóle pomysł na zmianę sylwetki?
No, od zawsze lubiłem ćwiczyć.
Czyli już wcześniej ćwiczyłeś i miałeś staż treningowy.
Tak, dużo, dużo, dużo ćwiczyłem, ale miałem, że tak powiem, efekty nie zawsze szły za tym ćwiczeniem.
Dobra, to ile masz stażu? Miałeś? Masz?
No w sumie zacząłem ćwiczyć w liceum.
A, dobra. I później był okres, który ćwiczyłeś, nie wiem, może tak jak ja kiedyś po prostu bez diety jakiejś konkretnej.
No ćwiczyłem i nie ćwiczyłem, no. Nie, nawet, tylko że zawsze miałem efekt jojo.
Dobra.
Szedłem taką klasyczną, najpierw masa, potem rzeźba i po prostu zawsze miałem ten efekt jojo.
Dobra. Czy wcześniej, czy jesteś doświadczony w jakiś sposób w kształtowaniu sylwetki, bo już kilka razy coś tam robiłeś, to jakbyś miał porównać teraz albo wymienić, czym ta, powiedzmy, współpraca ze mną się różniła od tego, co robiłeś wcześniej sam.
Tak, tak.
Bo nie jesteś taką osobą, do mnie często przychodzą początkujący tacy totalni i z nimi pracuję i fajnie, oni od razu mają super efekty, ale taka osoba jak ty, co już ćwiczyła, na siłownię chodziła, sobie może pomyśleć, po co ona ma iść do jakiegoś tam trenerka, to jak on tam wie, bo czytał na forach, nie?
Mhm.
To czym to się różniło jakby to, co sam robiłeś, od tego, co robiliśmy razem? Jakby w efektach, nie wiem, w samopoczuciu.
Na pewno śledzenie postępów to jest taka, tak, ale to jest naprawdę niby takie proste, a jednak tyle daje.
Mhm. To każdy mówi w zasadzie. Mhm. Czyli może powiedz, jak to śledzenie postępów wyglądało, bo ty u mnie na VIP-ie byłeś i jak to, żeby ktoś, kto teraz ogląda, wiedział, co to w ogóle jest to śledzenie postępów.
Śledzenie postępów, tak. Śledzenie postępów wygląda w ten sposób, że wysyłam Tobie co tydzień taki, powiedzmy, raport Excela, w którym przesyłam po prostu swoje pomiary.
Mhm.
Wagę i obwody, co się dzieje.
Co się dzieje?
No sam jestem poniekąd zmuszony, tak, żeby to wysyłać i po prostu sam widzę te swoje postępy, to mnie motywuje, czy wiem, że muszę coś poprawić. Gdzieś widzę ten progres i to mi pomaga, szczególnie w ciężkich momentach.
Mhm.
Bo wiadomo, że zawsze takie będą, tak? Prędzej czy później się czujemy gorzej, coś takiego i to mi to pomaga iść do przodu cały czas.
Właśnie, ale czy jakbyś mógł powiedzieć właśnie o tych cięższych momentach, czy ta dieta jest jakoś strasznie, nie wiem, właśnie trudna, czy jest cały czas ciężko, czy jest fajnie w porównaniu do tego, co miałeś wcześniej?
Mhm.
W porównaniu do tego, co miałem wcześniej, fajne jest Twoje podejście, to w jednym filmiku, na jednym z filmików to mówiłeś, że żeby nie iść tym nastawieniem 100%, ale 90/10 i rzeczywiście mniej znaczy więcej.
Mhm.
Tutaj było mniej obciążenia, może dieta miała trochę mniej kalorii, ale było to mniej obciążenia treningowego i jakoś to było łatwiejsze.
Mhm.
Organizm nie był tak zajechany, o, w ten sposób.
Może coś na temat tego, co jadłeś, czy to jest dużo, właśnie musiałeś, nie wiem, kasy więcej na to poświęcić, czy wręcz może zaoszczędziłeś? Bo często ja mówię, wiesz, wiele osób odżywia się, że tak powiedzmy, gównianie, je na mieście gdzieś tam i się okazuje, że więcej kasy wydają niż jak są na diecie, bo na diecie sobie przygotują w domu i ma dużo taniej to wychodzi, więc też kwestia może pieniężna, jak to u Ciebie było.
No myślę, że jeżeli chodzi o Warszawę, to zakładając, że lunch w Warszawie kosztuje powiedzmy te 20 zł, no to załóżmy, że ktoś dziennie wydaje chociażby na ten lunch 20 zł i biorąc pod uwagę, że mamy powiedzmy 25 dni pracujących w miesiącu, to będzie 500 zł.
Mhm.
Plus wiadomo, że to ktoś musi coś jeść na śniadanie, tak, na kolację, więc to wyjdzie więcej. No a jak ja robię sobie zakupy, nawet przez internet, to jest jakieś 500-600 zł miesięcznie, kupując tylko te składniki z diety.
O, czyli to super. Mhm.
Tak, czyli wychodzi bardzo podobnie finansowo, a jest to jest zdrowa dieta, tak?
Dobra, super.
Która mnie do czegoś prowadzi. No.
Powiedzmy z perspektywy osoby, która już zmieniła tą sylwetkę, oczywiście jeszcze będziesz pracował nad tym, bo cele są chyba kolejne, tak? Tam nabieranie masy i tak dalej, ale już masz ze sobą staż jakiś treningowy, to jakie byś największe porady dał osobie takiej początkującej albo średnio zaawansowanej co do twoje takie wskazówki?
Oczywiście, oczywiście. Mhm. Mhm. No przede wszystkim pierwsza rzecz to trzeba chcieć. To jest taka absolutnie według mnie najważniejsza rzecz, bo jeżeli ktoś gdzieś tam sobie tam mówi, tak, o, chciałbym zmienić sylwetkę, czy chciałbym, nie wiem, schudnąć, przytyć, cokolwiek, a się kończy tylko na mówieniu albo na pójściu na siłownię i powiedzmy tam pochodzeniu po bieżni, no to szkoda wydawać pieniędzy na karnet.
Dobra, trzeba chcieć, ale jak zrobić, żeby się chciało?
Jak zrobić, żeby się chciało?
Czy
No,
według Ciebie
Według mnie albo coś się musi wydarzyć w życiu.
w życiu? Mi się daje. Często właśnie a propos takiego mojego, jak ja widzę, najprościej zmienić coś w życiu, kiedy właśnie coś się wydarzyło, kiedy jest totalna zmiana.
Aha. Tak.
Na przykład przeprowadzamy się do nowego miejsca zamieszkania. Jesteśmy w nowym środowisku. O, na przykład dziewczyna nas rzuciła, tak?
No na przykład, no.
Albo i wtedy jest boom, jakiś bardzo mocny bodziec emocjonalny i mówimy, kurde, coś trzeba z tym życiem zrobić. Czyli chyba takie momenty, tak?
Dokładnie.
Bardzo pomagają.
Takie, ale nie tylko. No myślę, że może być taki też moment bardziej życiowy, kiedy człowiek po prostu gdzieś tam, powiedzmy, Przychodzi potem przysłowiowy rozum do głowy i może wstaje rano, dojrzewa, tak, wstaje rano i mówi, to jest ten dzień.
Mhm. Dojrzewa. No, tak, trzeba coś podziałać, nie?
To ciężko mi powiedzieć, że zawsze to jakoś we mnie było, że po prostu sobie powiedziałem i jadę z tym, jadę z koksem. Drugie, to myślę, że ta zasada 90/10, bo też są ludzie, którzy okej, mówią, dobra, chcę, to jest to, ale później tak się w to wkręcają na 100% i wiadomo, że to jest niemożliwe, żeby utrzymywać to 100% przez długi okres, więc później gdzieś tam odpuszczają i już nie mogą wrócić, bo tych odpuszczenie...
Tak, niemożliwe w przypadku, może doprecyzujmy, według mnie oczywiście normalnej osoby, takiej jak ty, powiedzmy pracującej, funkcjonującej, bo są osoby, kulturyści, są osoby, które całe życie na to poświęcają, wszystkie pieniądze, to jest ich jedyny cel życiowy.
Aha. No tak, tak. Oczywiście. No tak. Tak.
Okej, wtedy wydaje mi się, mogą sobie na coś takiego pozwolić, ale nawet ja teraz w tym momencie, mimo że to jest moja praca, to też jakby mam inne rzeczy, lubię sobie zjeść, pojeść, lubię sobie gdzieś wyjść. No i nie, już może miałem taki okres w życiu właśnie, gdzie byłem takim freakiem, ale wyleczyłem się z tego, bo widziałem, jakie później były problemy z tym, nie?
No jasna sprawa. Trzecia rzecz, no to warto się posłuchać kogoś, kto ma na ten temat jakąś wiedzę. Żeby fora internetowe na pewno nie jest miejsce, bo tam każdy jeden jest tutaj największym ekspertem.
Właśnie.
Trzeba sobie znaleźć jakąś osobę prowadzącą. Nie 5, nie 10.
O właśnie, dlaczego nie 5, a nie 10? No przecież... No.
Bo to jest tak jak na przykład dzisiaj akurat maluję swoje mieszkanie, to zostałem wyrwany z mini remontu.
Mhm. Mhm.
No i też możemy znaleźć milion technik na malowanie ścian, tak? Ktoś mówi na jodełkę, ktoś mówi góra-dół, ktoś mówi prawo-lewo.
Aha.
I tak samo będzie z tymi trenerami. Trzeba znaleźć kogoś, kto po prostu kogoś, ta osoba, żeby nam odpowiadała, tak?
Mhm.
No i trzeba już jej zaufać i się trzymać tego, bo gdzieś to nas doprowadzi, a jeżeli będziemy się słuchać, bo jeden trener powie jedz to, a drugi powie nie, tylko to, to ćwiczenie jest super, nie, to jest do dupy.
I się trzymać, tak? Mhm. Mhm.
No i gdzieś będzie ten konflikt interesów, więc warto sobie dać szansę, bo to wiadomo, że to jest proces, tak?
Właśnie
Dać sobie te kilka miesięcy, załóżmy, czy chcemy robić redukcję, czy gubić wagę, czy nabierać wagi, żeby chociaż dać sobie jakiś okres na przetestowanie trenera i zaufać mu bezgranicznie, powiedzieć ok, teraz się ciebie słucham, mówisz mi, co mam robić i zobaczymy, jakie są efekty, tak? Trzeba być oczywiście też uczciwym samym ze sobą, no bo wiadomo, że jak ktoś tam objada się <laughs> batonami po kryjomu, to nawet najlepszy trener z Hollywoodu nic nie pomoże.
to trener nic nie pomoże, nie? Właśnie.
To, co mówisz, zgadza się w 100% z moim podejściem i z tym, co ja cały czas zaobserwowałem. Że jeżeli przychodzi do mnie jakiś chłopak albo pisze mi maila, bo przeważnie to od maila się zaczyna, bo pracujemy głównie internetowo, to pisze mi, jeżeli napisze mi w stylu: witam, chciałbym coś tam zacząć współpracę, ale się waham, bo u innego trenera coś tam oglądałem, a ty mówisz tak, to ja już wiem, że ta współpraca będzie gorsza i ja średnio chcę z takimi osobami pracować.
Mhm.
Ja wtedy takiej osobie mówię: okej, fajnie, słuchaj sobie innych trenerów, jak będziesz na 100% zdecydowany, żeby mi zaufać, to się odezwij i zaczniemy działać na 100%. Okej, to myślę, że mamy wszystko. Dzięki za wywiad, dzięki, że tu jesteś z nami i motywujesz inne osoby, bo tak ja jakiś czas temu na Facebooka wrzuciłem coś takiego, że mnie już nie motywuje to, że ja dobrze wyglądam, że ja mam efekty. Powiem szczerze, mi się nawet już nie chce, bo ileż można. Mnie teraz mam motywację z tego, że właśnie takie osoby jak ty mają efekty, że nagrywamy taki wywiad, robimy coś fajnego, motywujemy innych, że ktoś inny ma z tego korzyści. I to jest dla mnie chyba najfajniejsze, co może być w mojej pracy jako trener.
To jest takie moje przesłanie do fanów czy ludzi obserwujących Mariusza, że jeżeli to będzie ten dzień, kiedy wstajesz z łóżka, lewą czy prawą nogą, nieważne, wstajesz i myślisz, tak, to jest ten dzień, ten magiczny dzień, to jutro, to za tydzień, kiedy chcesz coś zrobić ze sobą, ruszyć dupę, o, to jest adres, pod który powinniście się udać.
No. Przesłanie od to.
Nie, no to jest szczere, no po prostu mogę polecić, bo wiem, sprawdziłem, mam efekty i...
No właśnie, nie. Wiesz, to jest tak, jakby właśnie to jest mega ważne chyba, że ja też się skieruję w tym życiu, że cokolwiek robię, to wierzę w to i to robię. Jak coś mi nie pasuje, to to odcinam i idę dalej, tak?
Dokładnie.
Więc to chyba jest w mojej pracy trenerskiej, kiedy jakby dużo rzeczy się ludzie patrzą na mnie, tak? To ja polecam tylko te naprawdę, wiem, że ludziom mogę pomóc, oczywiście, jeżeli oni się zaangażują, no bo to jest też ich strona, wtedy chcę pomóc i wiem, że to zrobię i dalej działamy razem, nie chcesz to spieprzaj, że tak powiem, na takiej zasadzie, tak?
Dokładnie.
I tylko jak ktoś jest zmotywowany, to działamy i mamy świetne efekty. Jeszcze raz, dzięki, że się udało, dzięki, że tu jesteś. I co? Co możemy powiedzieć dla osób, które nas oglądają? Ostatnio.
No, ja Ci chciałem bardzo podziękować przede wszystkim. Dzięki, Mariusz.
A, dobra.
Jestem bardzo zadowolony z tej współpracy. No i co? No, mogę śmiało polecić.
No, dzięki.